No siema. Elo, witam was w kolejnym odcinku z Most Wanted Need for Speeden. Tak jest. Zaczynamy na grubo, niezłym pościgiem. O, what the fuck? Jak widać, y, oczywiście brawurowo przeprowadzony. Nie wiem, czy widzicie w ogóle, co ten Golf robi, ale on po jednym ulepszeniu silnika jeździ praktycznie tak samo jak to B M W i generalnie trochę mnie to przeraża, jeśli mam być szczery. Ale nie żebym narzekał, nie żebym narzekał czy coś. Ale elegancko, pierwsze tutaj pościgi. Tak jest, witam was w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. Jebać znaki drogowe. I ciebie też, o nie. W poprzednim odcinku kończyliśmy te pierwsze trzy początkowe wyścigi. No i dzisiaj będziemy robić kamienie milowe oraz notowania, tak mi się wydaje. I kto wie, może zmierzymy się z Sonim. Kto wie, kto wie. No póki co to musimy nazbierać parę kamieni milowych. I tutaj mamy kilka. Ucieczkę przed pościgiem już zrobiliśmy. Mamy przepychanki, próbę czasową oraz fotomandat. Uszkodzić radiowozy co najmniej dwa. Niech będzie. Oh yeah. Pościg, szkolenie. Dobra, e, mamy zniszczyć dwa samochody generalnie, w sensie dwa radiowozy. Znowu nic nie widzę. Przepraszam, panie policjancie, może mi pan wyprzedzić? Bo... O, dobra, może być. Dobra, jeszcze jeden e, radiowóz musimy stuknąć, ale żeby to zrobić, to drugi radiowóz musi się pojawić. Ale możemy tu widzę, że kamienie milowe robić e, kilka naraz tak naprawdę, bo widzę, że tu mamy po prostu pościg utrzymać przez dwie minuty. Także zróbmy to, zróbmy to oczywiście, czemu nie? O, witam panie policjancie, policjant numer dwa, witam, witam. Dobra, przepychanki mamy z głowy i teraz tylko dwie minuty sobie pojeździć po mieście razem z funkcjonariuszami policji. O, what the... Panie policjancie, proszę spokojnie jeździć, bo ja widzę, że pański samochód to już ledwo jeździ. Ledwo jeździ, a ten pościg musimy utrzymać jeszcze przez co najmniej minutkę. Możemy sobie koszty pościgu porobić przy okazji, poniszczyć jakieś przystanki autobusowe. No, widzę, że policja też w tym uczestniczy, zajebiście. Szkoda, że przechodniów nie ma w tej grze, to największy minus. O, what the fuck, czy ja tam widziałem rowery? O, co tu się kurwa stało? Ja nawet nie zniszczyłem tego radiowozu. Halo, to nie byłem ja. Nie wrobicie mnie. O, jebać rowery. Dobra, jeszcze cztery sekundy i będziemy mieć tak naprawdę po wszystkich kamieniach milowych. Proszę bardzo. Teraz wystarczy tylko zgubić tych frajerów. Oczywiście to nie będzie żaden problem, bo mam zbagowanego golfa, którym pewnie bym mógł przejść tę grę w tym momencie. Ty, ale jaki pościg w ogóle? Trzy radiowozy? Pojebało was? Pojebało was? Wszystko niszczą, god damn it, jebać drzewa. O, okej, dobra, nieźle, nieźle. To mi się podoba. Policjant taka drwal, god damn. Ty, ale pościg niezły. Wypierdalać! Zostawcie mnie w spo... O, what the fuck. Dobra, generalnie trzeba jakiś plan wymyślić na tą ucieczkę, bo... O, okej. Bo nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo.
O! Co tam się stało? Nie wiem, nie wiem. Ale ja jadę dalej. Dobra, to trzeba na spokojnie. Muszę znaleźć jakiś ten. Muszę znaleźć coś, z czym będę mógł ich zabić, bo inaczej to tego chyba nie zrobię. Ale zapierdalam, no zobacz. O, to było dwieście trzydzieści sześć na liczniku. Dobra, jedziemy tędy. Chyba źle pojechałem. Dobra, to trudno. Zawrócimy, zawrócimy. Szybka zawrotka. Panie władzo, zapraszam tu za mną. Zapraszam, zapraszam. Tu się jechało, tu się jechało. Co to jest? What the fuck? Niech będzie, gincie! Gincie, policjanci! O, oni chyba nie wiedzą, co się dzieje. Tu nie mogę jechać, halo. Czekaj, tutaj jest jakiś ten. O, okej, dobra. Skrytka nie będzie mi potrzebna. Dobra, no i mamy to. Zasady ścigania się z kierowcami z czarnej listy. Słuchaj, bo nie będę powtarzać. Za każdym razem, gdy zmierzysz się z kierowcą z rankingu, na szali postawiony zostanie samochód. Jeśli zwyciężysz, będziesz mógł wybrać dwie karty. Mogą one reprezentować cokolwiek, począwszy od części, aż po przysługi, które pozwolą ci rozwiązać problemy z glinami. Gdzieś pomiędzy nimi znajduje się dowód rejestracyjny wozu. Wystarczy odrobina szczęścia i wybierasz ten właściwy. Wyjdź mnie z tego, kurwa. Czy ja mogę w ogóle się już z nim ścigać? Nie, jeszcze notowania muszę zrobić. No dobrze, niech będzie, niech będzie. Notowania, szkolenie. I czy on będzie po prostu mi mówił, że muszę zdobywać punkty?
Guys on the black bounty level that beat rep the most wanted.
Notowania to twoja repu... O, mocno. Powiedział nazwę gry w grze. God damn. God damn, he said it. God damn, siemano. Nie, nie gadaj, że ja już go rozjebałem. No nie. Halo, panie władzo, to jeszcze nie koniec pościgu. Nie no, serio? Halo? Halo, halo, panie policjancie. Halo, halo, panie policjancie. No nie, no co za gówno. <laughs> Nie tak to miało być. Ty, o, udało się. Okej, dobra, <laughs> nieważne.
Hey man, that chump Sonny is looking for a run. He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance. Don't blow it.
Oh yeah, lecimy z frajerem. Mam nadzieję, że wylosuję jego ten... Eee, co ja coś tu dostałem? Nie, nie. Mam nadzieję, że wylosuję go golfami, może mam swojego. Dobra, w takim razie zobaczmy, jak to wygląda. Rzućmy mu wyzwanie. Mamy dwa wyścigi i oba to tory. Także rzućmy wyzwanie Soniemu. Mam nadzieję, że mój golf da radę, ale raczej da radę. Jest dosyć dojebany, mimo że jedno ulepszenie tylko wykupiłem. Ale wygląda groźnie, tak samo jak ja w tym samochodzie. What the fuck, że to niby ja jestem? Co to ma być? No. Come on, ziomuś, mamy ten sam samochód. Co ty na to? O nie, no chciałem doskonały start zrobić i chuj. Nie wyszło, nie wyszło. Dobra, uwaga, czy ja go dogonię w ogóle, bo troszeczkę, troszeczkę mnie niepokoi to, że on się oddala. Ale chyba jest dobrze póki co. Patera, co się dzieje? Cygo tu na zakręcie, kurwa. Chotu, gościu. Gościu, nie wiesz, z kim tańczysz, nie wiesz, z kim tańczysz. Pro Elo Driver, here. Nie, wracaj tu. Dobra, to trzeba taktycznie. Nie, no nie tak taktycznie, ty kurwo, no. Na spokojnie, nie ma co się denerwować. To dopiero początek pierwszego wyścigu. Znaczy i tak musimy wygrać oba. Ale to żaden problem, no kurwa, skręcaj. Żaden problem.
Kurwa, no. <laughs> No nie, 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 nie. Co się dzieje? Straciłem panowanie nad pojazdem. Dobra, łatwo. Dobra, teraz na spokojnie. Tu se... No nie wytrzymię. Chodź tu, gnoju, wracaj tu. Dobra, to jest... O, okej. To jest na dwa okrążenia, także spokojnie. Najpierw trzeba poznać trasę i później można go już niszczyć, no. Skręcaj, szmato. No i mamy pierwsze okrążenie. Elegancko, elegancko. Chłopowi już psycha siedzi na bank. Teraz tylko dojechać do mety, drugi raz tak naprawdę. I zwycięstwo mamy w kieszeni. No nie no, czemu oni zawsze muszą tak wyjeżdżać, że ja nawet nie mam sekundy, aby się ogarnąć, otrząsnąć i skręcić w bok, no. Ale ich mijam, ale ich mijam, patrzcie to teraz. Cyk, jak wykalkulowane. O nie. Dobra, czekaj, nie, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze póki co. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, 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 oj. Tutaj dosyć skomplikowana sytuacja, lekki slalomik, ale jest wszystko pod kontrolą. Nie no gościu, najłatwiejszy wyścig jaki jechałem, autentycznie. Jesteś totalnie beznadziejny, a ten twój rzęch to takie gówno. Zaczynamy drugi wyścig. Witam, witam. Zobaczymy, czy Golf jest lepszy. Stokowy, biały, znaczy w sumie to nie jest stokowy, bo jest lekko ulepszony i kolor zmieniony. Ale to nie, to nie, nieważne chyba. Wybuch, kurwa, to jest! Ten wybuch nie sprawił, że jestem pierwszy i trochę mi się to nie podoba. Ale spokojnie, ja znam mapę. Nie, kurwa, nic nie znam. Dobra, uwaga, uwaga. I cyk, frajerze. Siemano. Dobra, elegancko wystrzelony i teraz możemy jechać do przodu. Dobra, ten mozambijski las jest już nam bardzo dobrze znany, także tu bez żadnego problemu, nawet bez używania skrótasów można go wystrzelić. Ja widzę, że ten wyścig jest jakieś sześć razy szybszy niż... O, nie! O, dobra. Niż poprzedni. Dobra, uwaga, tu się trzeba wstrzelić. Cyk, idealnie, jak dłoń w rękawiczkę. Tak jest. Jadymy, jadymy, kurwa. Jadymy. Dobra, tu trzeba uważać. Elegancko. Trzeba tracić jak najmniej prędkości. I uwaga, uwaga, teraz jedziemy z krutasem. Cyk. Nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra, ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Sonny, frajerze, dawaj mi swój samochód. dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Jedno ulepszenie kupiłem. Oh yeah. No i mamy to. piętnaste miejsce jest nasze. I teraz możemy wybrać dwie karty. Ale mamy ich tutaj no troszeczkę więcej. E, mamy karty dodatków. Tutaj właśnie możemy znaleźć um, kartę, którą odblokujemy ten samochód. A mamy też na przykład unikalne e, części czy ulepszenia wizualne oraz ulepszenia osiągów. No i generalnie mamy tylko dwie szanse, aby wylosować cokolwiek. No i trzy karty, w których mogą się kryć Różne ciekawe rzeczy. Znaczy możemy trafić na jakieś gówno, na przykład na karty konfiskaty, ale również możemy trafić na dowód rejestracyjny samochodu. I generalnie jest też pewien trik, który można wykorzystać, aby trafić ten samochód jakby za każdym razem. Ponieważ, uwaga, uwaga, jest jedna pewna zależność. Dowód rejestracyjny samochodu nigdy nie pojawia się w tej samej karcie jakby pod rząd. Czyli jeżeli teraz powiedzmy byłby tutaj w pierwszej, no to podczas następnego wyścigu i podczas następnego wyboru kart już w pierwszej na pewno nie może być. Także wtedy by na pewno był w drugiej albo w trzeciej. I wtedy jeżeli na przykład byłby w trzeciej, to następnym razem nie mógłby być w trzeciej, więc na pewno byłby w drugiej albo pierwszej. Wiecie, o co chodzi. Najtrudniejszym wyborem jest teraz ten pierwszy wybór, aby tutaj trafić to. Także no co, zacznijmy od pierwszej karty. Uwaga, uwaga! Kurwa, kajdanki, to niedobrze. Teraz środkowe, czy może ostatnie? Ostatnie, proszę, żeby to było ostatnie.
Jest, tak jest!
Mamy to, elegancko. Zobaczmy w ogóle, jak bardzo lepszy jest ten samochód. No i mamy koleżkę z czternastego miejsca.
Czy to Taz z Virtus Pro Dave?
Ten szalony dureń robi niezłe zamieszanie. Na czarnej liście ma ksywkę Taz. Nienawidzi glin, a oni nienawidzą jego. Uważaj na siebie, gdy jest w pobliżu. Grasuje po ulicach Rockport, szukając nowicjuszy. Dobrze więc, pokaż mi jego samochód. Sonny wystrzelony elegancko. No i mamy kolejnego frajera na liście. Vince Kilic, czy jakkolwiek przeczytać jego imię. Czarna lista numer czternaście. Porusza się Lexusem i jest coś tam. Czyli totalnym kurwa gównem. Tak jest. Do mojego Golfa nie ma podjazdu. Tyle mam do powiedzenia. Nowe samochody i części. Teraz, kiedy pokonałeś Soniego, e, miejscowe sklepy i warsztaty chętniej będą dostarczać ci części ulepszenia dla twojego wozu. Jeśli jesteś zainteresowany, będziesz mógł także kupić nowe modele samochodów. Pamiętaj, aby wybierać rozsądnie. Zdobywanie gotówki nie jest takie łatwe. Musisz zaplanować, jakie kupić samochody i jakie ulepszenia do nich wprowadzić. Nie zakładaj z góry, że możesz kupić wszystko. Albo że uda ci się dotrzeć na sam szczyt, jeżdżąc seryjnym wozem. Co ty pierdolisz? Taz przysłał mi właśnie listę wyścigów i prób, które musisz ukończyć, aby móc walczyć o jego pozycję na czarnej liście. Taz nie jest nowicjuszem, więc musisz udowodnić, że jesteś gotów się z nim zmierzyć. Dokonasz tego, wygrywając wyścigi, wykonując próby i gromadząc większe dotowania u policji. Super, super. Pokaż mi mój nowy samochód.
Uwaga, uwaga.
No, le leciutko, leciutko lepszy jest, nie? Jakby nie powiem, że nie. Dawaj mi go, wytestujmy. Uwaga, uwaga, oficjalny test pizdy.
Jedziemy! Jedziemy!
Nie no, powiem, że, że całkiem nieźle, całkiem nieźle się rozpędza. No całkiem, cał... Nie, no, nie powiem, że nie, nie powiem, że nie, już dwie paki na blacie są. To ja jestem ciekaw, czy ja mogę ulepszać ten samochód, jako że on jest taki unikalny, powiedzmy, czy, czy nie mo- Ty, mogę. Mogę normalnie. Bodykity se mogę zainstalować, wszystko, wszystko, co, wszystko co mogę. Spoilera normalnie, Reapera se mogę trzasnąć. Jakie on ma tu ulepszenia? Pakiet wyścigowy posiada, skrzynię biegów również. O, zawieszenie bym mógł ulepszyć i w sumie to jest dosyć ciekawa opcja. Zawieszenie to dobra opcja ulepszenia, bo trochę jak klocem się tym jeździ. Chociaż nitro też wydaje się być ciekawe. Hamulce... Po chuj mi hamulce. Dobra, ulepszymy zawieszenie. I cyk. trzy tysiące. Czy będzie mnie stać na nitro jeszcze? Ty, no będzie mnie stać idealnie, tylko wszystkie pieniądze wydam, no ale to chuj. Czasem tak bywa. Uwaga, uwaga. Palimy kapciora. O, nie no, trzeba tę furę wytestować na jakimś wyścigu. Witajcie panowie, to ja. Sony. Albo nie. Sonic the Hedgehog, szmato. Tak jest. No, nigdy nie mogę się wstrzelić w ten doskonały start, no, mi do dupy. Jadę po was. O, siema. O nie. Dobra, no spokojnie, to do odrobienia jest jeszcze.
O, god damn it, no jak oni jeżdżą? Pod prąd, Co wy robicie, chłop, chłopak?
O, what the fuck? No, co tu, co tu się dzieje? Czemu w ogóle oni wszyscy takim samym samochodem jadą? Czy to jakieś derby gówno samochodów, czy mi się wydaje? No siemano, ziomuś, cyk! No, czy zabiliśmy kogoś? Nie, nie, no chłopaki, no chłopaki. Spokojnie, to do odrobienia jest jeszcze. Dobra, nie jest do odrobienia, jednak żartowałem. No ale patera, co się dzieje, normalnie nitro na samym początku, siemano, siemano, siemano. No i tak się wygrywa wyścigi w tej grze, no. Tak się wygrywa wyścigi. Jebać drzewa. Ej, halo, co jest?
Gościu, gościu, co ty sobie myślisz?
Bo oni się niebezpiecznie zbliżają i mi się to w ogóle nie podoba. Dobra, jedziemy z kurtasem, szybko. Szybko, nie, skręcaj, o. Zwycięstwo. Jeśli potrzebujesz części.
Yo, it's Raj.
Yo, man, yo.
If you need any parts, I think you got enough for a new ride. Head over to one of the shops. I told them you're a friend, so they should be cool. They're on your map. Check it out.
Super, ale ja nowego wózka żadnego nie potrzebuję. Brzytwiak będzie potrzebował, gdy się z nim spotkam. O! Dobra, no spokojnie, ty, ale ładne wiatraczki. O, wam mogę pokazać coś fajnego, patrzcie to. O, myślałem, że jestem trochę za gruby, ale nadal mogę to zrobić. Szybcy i wściekli, szmato. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze... O! Ty, no, what the fuck? Halo? Halo?
E, halo? Proszę mnie... Halo? Halo? O, okej. Halo, co tu bale kurwa robią? Zabieram te bale! O, on highway ninety-nine, nothing happening, happening, nothing. Dawaj mnie te bale, gościu, zabieram te bale. Halo. Czekaj, na spokojnie. Zabieram te bale, tak jest, jedziemy. O, no halo.
Te bale też zabieram, ojej.
Cyk. O! What the fuck? Halo, czemu ten znak stopu wisi w powietrzu? Co tu się kurwa stało? Dobra, nie wiem, zagiąłem czasoprzestrzeń Matrixa, nie wiem, co tu się dzieje. Uciekam stąd na próbę czasową. Yy, tak jest, tak jest. To akurat fajne jest. Akurat fajne. Fajne, takie nietrudne. Tylko se jedziesz do przodu, jest elegancko. Oczywiście nie ma doskonałego... Oczywiście, że nie ma doskonałego startu. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Tutaj trzeba zapierdalać. I cyk, pierwsza budka telefoniczna, czyli co? No i pato, jak ja już jadę dwieście siedemdziesiąt, no co tu się odpierda? dwieście osiemdziesiąt na liczniku normalnie, o, w sensie bramka, proszę bardzo. Plus trzydzieści siedem sekund, zajebiście. Przecież w tyle czasu to ja sobie mogę iść jeszcze herbatkę zrobić.
Chyba ci drzewa.
Cyk, o, okej. Okay. Wygrałem, dwieście siedemdziesiąt cztery, przypadek? Nie sądzę. Unikanie pościgów.
Hey, when you're being chased by the five oh, take a look at your map. You'll see a bunch of icons. These are structures you can use to shake the cops off your back. You just smash into them, instant pursuit breaker moment. If the cops aren't damaged, they'll probably stop to render assistance. Trust me, they work.
Dzięki. Przydatna, o, przydatna informacja. Dobra, myślę, że jeszcze jeden jakiś ofensywny wyścig możemy strzelić. Czemu nie? Witajcie panowie, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Gotowi na śmierć. Zob- o, no nie, no. No nie, panowie, panowie, zaczekajcie. Panowie, panowie, to nie fair. Patrzcie to, co się dzieje. Cyk, frajerzy. Na mózg, na mózg są robieni. O, halo.
O, ty gnoju.
Dobra, frajerze, wiesz, z kim tańczysz? Z mistrzem kierownicy. Nie dam się tak łatwo, rozumiesz? Nie dam się. Uji, no i mamy pierwsze okrążenie, a frajerzy w tyle oczywiście. Innej opcji nie było. Patrz na tę brawurową jazdę, zobacz, co się dzieje, cyk. Tu na drifcie wjeżdżasz, o nie, nie, trochę za mocno, trochę za mocno.
No nie, wypierdalaj tą Mazdą, frajerze.
No nie, dwóch się bije, tam trzeci korzysta, no co ja mam więcej powiedzieć. Ale na pewno nie wygra tego wyścigu.
Giń, o nie!
O nie, nie, o, o to jest, to jest koniec. To, to jest koniec, to jest koniec. Najważniejsze jest to, żeby się nie poddawać, bo ci frajerzy właśnie zwolnili do dziesięciu kilometrów na godzinę, nie mam pojęcia, co się stało. Ale wygram to, oczywiście, że wygram. Na spokojnie teraz, wycelować elegancko. Nie no, teraz to nie mają szans. Najłatwiejszy wyścig na świecie. Bang! O, what